Państwo, dzisiejszą konferencję możemy zacząć tak naprawdę od słów, że nadgorliwość czasami gorsza od komunizmu lub czegoś innego, jak to się mówi. Dlatego, że to, co wczoraj, te słowa, które wczoraj padły z ust rzecznika M S Z, pana Łukasza Jasiny, przytoczę te słowa. Jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb. Szanowni Państwo, przypominam, że wypowiada te słowa rzecznik polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przypominam, że te słowa padają już po serii nieszczęsnych dyplomatycznych wtop, jakie zanotowała polska dyplomacja, polski rząd w ostatnich tygodniach. Po wyprawie kijowskiej Jarosława Kaczyńskiego, jego deklaracji o misji pokojowej, do tej, do tej, do tego pomysłu krytycznie odniosło się NATO, Stany Zjednoczone, a na koniec bardzo krytycznie, dyplomatycznie, ale bardzo krytycznie odniósł się do tego sam prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Teraz mamy kontynuację tej kompromitacji w postaci wypowiedzi um, rzecznika M S Z-u o tym, że e, polskie M S Z jest, są, to są słudzy narodu ukraińskiego. Z całym szacunkiem do narodu ukraińskiego i z całym zaangażowaniem w to, żeby obronił się, z poparciem tego, by obronił się on przed bandycką rosyjską agresją, musimy jasno stwierdzić, że to jest niedopuszczalne, że to jest skandaliczne. Po pierwsze dlatego, szanowni państwo, że to jest polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych i jedyną służbą, na jakiej jest rzecznik M S Z-u, czy jakiej jest polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, to jest służba państwu polskiemu i narodowi polskiemu. Po drugie, pragnę też zwrócić uwagę w tym kontekście, że padła też wczoraj e, taka informacja, że w toku toczących się rozmów e, delegacji ukraińskiej i rosyjskiej w Turcji e, pojawił się wątek gwarancji, które miałyby udzielać w przypadku osiągnięcia jakiegoś rozejmu, pokoju, gwarancji bezpieczeństwa, które miałyby udzielać Ukrainie takie państwa jak Polska, Turcja, Izrael czy Kanada. Szanowni Państwo, zdecydowanie krytycznie się do tego odnosimy. Z jakie, dlaczego? Dlatego, że gwarancji bezpieczeństwa może udzielać ten, kto jest silniejszy militarnie niż ten, kto grozi danemu państwu. To po pierwsze. Po drugie, z tych wszystkich państw ewentualne wsparcie Izraela czy Kanady jest absolutnie iluzoryczne. Te państwa są daleko położone od Ukrainy. Turcja bliżej, ale też przez morze. I jedynym państwem lądowo graniczącym z Ukrainą w tej czwórce jest Polska.
No to jest jakaś aberracja. Tego przestrzegamy przed wciąganiem Polski w te kolejne awantury i stawiamy przy całym wsparciu dla Ukrainy, jakie, jakie jest okazywane, stawiamy przede wszystkim po pierwsze na polski interes narodowy.